Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Siemanko, w poniedziałek. Mamy dzisiaj, który 17 chyba lutego. Za niedługo szósta. Mam już ze 3 puszeczki w torbie. Jak wyszłem sobie, stały, czekały na mnie. Zobaczymy, co tu mamy. Muszę zmienić rękę. O. Ale pewnie nic nie będzie. Wczoraj zebrałem tu większość. Także już pewnie nie przynieśli nic. Ale sprawdzić nie zaszkodzi, tak? Sam popiół przeważnie wszędzie. Ale coś tu jest. O, puszeczka. Jedna była. To nie. Tu jest jakaś puszeczka jeszcze. O. Kolejna. Patelnia, ale za bardzo upaprana. Już nie o to chodzi, że upaprana, ale nie bardzo mi ją brać teraz. Tasak. Tasak bierzemy? Bierzemy, tasak się przyda do czegoś. Do skrobania tam czegoś czy coś. Widelec na złom. Kolejny na złom. Tu jakieś takie do wina. Jeszcze ten z plastikiem to nie, z plastikiem nie będziemy brać, bo się przyczepił zaraz. Tu jest taki metalowy jeszcze. Z plastikiem to nie. Łyżeczka jakaś. Tu jeszcze łyżki jakieś. Jakieś łyżki, widelce, sztućce same. Puszek zbytnio nie widać. Długopisy. Trochę złomików padnie dzisiaj. Śrubokręt jakiś koślawy, to nie biorę takich.
To weźmiemy, bo ciężkie, małe, ale ciężkie. Do złomu się przyda. Tego to nie. Nóż nie, chyba nie przyda mi się taki mały. Nie, też nie. Ani na złom, ani do domu, tym bardziej nie. Ale taki scyzoryk. Trochę wygięty, ale może się przyda, zobaczymy. Weźmiemy go. Dobra. To by było na tyle. Jeszcze pokryweczkę weźmiemy. Bo by było na tyle. A jeszcze jest widelec na złom. Jeszcze łyżka jest. Kolejna łyżka. Łyżku, widelców. I dobra, idziemy dalej, bo zaraz do pracy trzeba spadać, a ja stoję w miejscu. Tu są jakieś puszeczki. O, jest jedna. Tam jakoś widzę. Kolejna. Śmieci pod nogami, można się przewalić. Jeszcze jest. W poniedziałku nie jest źle. Trochę puszek, trochę złomu. Dobrze by było dopełnić ten woreczek, co tydzień temu zacząłem. Ale zobaczymy, jak to będzie. Jest jeszcze jedna tutaj. O, wysypało się. O to chodziło. Teraz możemy pozbierać te puszki. O, same żubry. Tu jeszcze jest. Jeszcze coś? Jeszcze jeden. Jeszcze tu jest harnaś. No dobra, więcej nie ma. O, tu jeszcze jest. No ale prawie cała torba już jest. I złomu, i puszek. Aby codziennie, tak? To będzie dobrze. Dobra, idziemy tu jeszcze sprawdzimy. Kolejne puszki widzę.
Dobra, zabieramy. Jakiś gościu szedł sobie. Na chwilę wyłączyłem. Nie wiedziałem, czy będzie coś gadał, czy co, po co ma być słychać, co on gada. Jeszcze coś, jeszcze jedno. Jeszcze trzeba samochód rozmrozić, bo jest minus 12. Zamarznął sobie. Dobrze, już powoli się kończy zima, to będzie lepiej. Jeszcze i jeszcze. Kończy się miejsce w torbie, ale jeszcze pchamy. Jeszcze. Już to wszystko będzie. Tu to wczoraj wygrzebałem, ale jedna jeszcze jest. Chyba ją wyjmę. Mam. No i dobra. Pełna torba złomu, puszek. Dobrze jest, idę zaniosę to teraz. I dobra, jestem już w komórce. Wysypiemy to wszystko. Jak zwykle na kubkę. Tak to się prezentuje. W sobotę się podziela te tasaki, noże, widelce. Złom do złomu oczywiście. No i dobra. Spadamy do pracy. I tak, ja już w pracy. Dochodzi w pół do siódmej. Dzisiaj kotków nie było, dlatego im nie dawałem jedzenia. A zamiast mleka mam dla nich puszeczkę z mięsem. Ale to nie zginie, jutro damy. Jest za duży mróz, bo nałożyłby, zamarzło zaraz, to bez sensu. I tak zaczynamy tydzień. Dużo zdrówka. Zostawcie suba, łapkę w górę, piszcie komentarze. Zapraszam do kolejnych odcinków, oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się ciepło, cześć.